Lat. Co tam, ziomeczku, pozujesz?
Szatan rządzi światem.
Musisz się pokazać, nie? No, spoko. Niektórzy ludzie właśnie w taki sposób pokazują swoją pustkę. Muszą się dowartościować innymi. Podejdź. Podejdź. No podejdź. Kozak. Kozaczek. Chodź, kozaczek. Oj, ile, kochani, przez te prawie 3 lata nasłuchałem się kozaczków. Tak z 5 metrów, z 5, 10, 15. On będzie ci mówił, że jesteś taki i taki, że powinno się z tobą zrobić to i to. Ale nie podejdzie i nie powie ci tego prosto w twarz. Bo to są tak zwane kozaczki. A wiecie, jaki jest diabeł? Diabeł to lew ryczący. A wiecie, jaki jest Jezus? To jest lew. I tym się różni diabeł. O! Słychać. O, słychać. I tym się różni diabeł od Jezusa. Diabeł to lew ryczący. On właśnie będzie ryczał z 5 metrów, 10, 15, że jesteś taki sraki, ale nie podejdzie, ponieważ wie, że jestem synem Boga. A Jezus to lew. On nie musi ryczeć. Rozumiesz? On ma autorytet. I każdy wierzący ma autorytet. Taki sam jak Jezus. Dlatego jeśli masz chorobę, to mogę cię uzdrowić. Jeśli masz demony, to mogę cię uwolnić od tych demonów. Za darmo. Wiesz dlaczego? Ponieważ Jezus Chrystus powiedział, że każdy, kto w Niego wierzy, ten będzie uzdrawiać chorych i wypędzać demony. Nie jestem wyjątkowy. Jeśli ty dzisiaj pojednasz się z Bogiem, to od dzisiaj możesz uzdrawiać chorych i wypędzać demony. Bo to jest dostępne dla każdego. Nie trzeba być wyświęconym. Nie trzeba być po KUL-u. Nie trzeba studiować Biblii 20 lat, żeby móc uzdrawiać chorych.